Everybody sees it, baby. It's so plain to see. You're gonna get with me. You're gonna rock me out, rock me out, rock me out.
Tylko ty idziesz
Garniturowy.
O, już teraz
Ciekawe, jak on je wyrzuci. Zaraz będą wyrywać.
No, a ten jedzie, pomoże.
Jeszcze będzie próbował wijać.
Puścił sznurek mu.
A, zaraz wywali kupę.
O, a tamten zobacz, gdzie zajechał i zobacz, jakie beleczkę zrobił. A nie, on też niewielkie.
O, tak biegnij, biegnij, zrób mu zdjęcie. Jeszcze nie biegnie do przodu. Nie temu, kobieto, dalej idź tam jeszcze.
Oj, coś się popsuło, że nie wywraca już minuta.
Patrz, jak je zrobił.
O, jeszcze z tego wylatuje.
I następna taka sama będzie. Jak nie zamkną. Jak nie zamkną, to prawej.
A nie tam to na piór.
Kupił, ale to nie jest.
Waltry.
Gdy dużo zrobi, to by nie wlazło w gardło. Jak...
Odsuń się, te!
Kurde, zasłania.
Tego pierdolnie butelkę nie podsunie się, dobrze.
Wymienione informacje można warto. Kosiarka dyskowa Front Easy Cut 320 wyposażona jest w formie skokowej.
Kat
Nie. Ale tak.
Współpracuje z ciągnikiem Maxon 6050. Zapotrzebowanie.
Dawaj! Gazu, człowieku, trochę! Gazu, dawaj! Stój tutaj.
Po kolejnej naszej randce zaprosiła na kolację. Pomyślałem, co mi szkodzi, pręży się i mnie uwodzi. Poczekałem kilka chwil, zaraz chyba będzie dym, bo się sprawa już wydała, że nie tylko mnie kochała. A ty daj, daj, daj swoje usta jeszcze raz, a ty serce weź i pokochaj mocno tak. A ty daj, daj, daj wszystko co najlepsze mi, Nie zapomnę cię, bo ty kradniesz moje sny. A ty daj, daj, daj swoje usta jeszcze raz, a ty serce weź i pokochaj mocno tak. A ty daj, daj, daj wszystko co najlepsze mi. Nie zapomnę cię, bo ty kradniesz moje sny. Kumpel mówi nie zamartwiaj, przecież nie jest aż tak źle. Znów uwiedzie cię na pewno i obieca też nie jedno. Co mam zrobić, tego nie wiem, przecież ona czeka tam. Chyba jednak nic nie zmienię, bo ja kocham ją szalenie. A ty daj, daj, daj swoje usta jeszcze raz, a ty serce weź i pokochaj mocno tak. A ty daj, daj, daj wszystko co najlepsze mi. Nie zapomnę cię, bo ty kradniesz moje sny. A ty daj, daj, daj swoje usta jeszcze raz, a ty serce weź i pokochaj mocno tak. A ty daj, daj, daj wszystko co najlepsze mi. Nie zapomnę cię, bo ty kradniesz moje sny. A ty daj, daj, daj swoje usta jeszcze raz, a ty serce weź i pokochaj mocno tak. A ty daj, daj, daj wszystko co najlepsze mi. Nie zapomnę cię, bo ty kradniesz moje sny. A ty daj, daj, daj swoje usta jeszcze raz, a ty serce weź i pokochaj mocno tak. A ty daj, daj, daj wszystko co najlepsze mi. Nie zapomnę cię, bo ty kradniesz moje sny. A ty daj, daj, daj swoje usta jeszcze raz, a ty serce weź i pokochaj mocno tak. A ty daj, daj, daj wszystko co najlepsze mi. Nie zapomnę cię, bo ty kradniesz moje sny. A ty daj, daj, daj swoje usta jeszcze raz, a ty serce weź i pokochaj mocno tak. A ty daj, daj, daj wszystko co najlepsze mi. Nie zapomnę cię, bo ty kradniesz moje sny.